Cześć, siemanko, z tej strony Leon, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, w końcu pierwszy raz znalazłem tornado i jak widzicie, F4 jest. Ja jestem pod wrażeniem teraz. Ja sobie zbieram sobie coś w wiosce, coś sobie robię, a tu nagle syreny wyją i zobaczcie, jakie tornado. F0, F1, F2, F3 i F5. Jak widzicie, F5 jest, ja się trochę boję, jestem w schronie. I się boję zobaczyć na zewnątrz, że bo aż F5 jest, więc ja się boję w ogóle iść, więc ja chyba tu zostanę. Na szczęście, że syreny działają, ale trochę się psują, więc ja będę musiał je naprawić. Coś dziwnie chodzą. Właśnie. Bardzo dziwnie. W ogóle tak wycinają się. Chyba od tego tornada. F5 aż. Niektóre syreny wyją, a niektóre wyją. Dobra, F5 spada już. Więc tak. Może być w ogóle nawet źle. Jak już spada, więc już słabe pewnie już to tornado, więc idziemy zobaczyć, jak to jest. Kupiłem sobie zbroję od Villagera, sobie kupiłem. Mam jeszcze parę tych zielonych. I teraz akurat syreny parę były. Dlatego szkła już mi... Czekajcie, pójdę spać szybko. Jest łóżko. Nie ma łóżka. Skąd nie ma łóżka? A, idę. Czekajcie. Ale czemu F5, no? Jest tam jeszcze syrena, jeszcze działa. No, jeszcze ten. Syrena nie, wiatr. Oh my god. Zobaczcie, jak mi szkło wyrwało. Oh my god. Czemu tornado? Czemu? Holy moly. Szkła mi jeszcze nie wyrwało. Dobrze, to wziąłem ptaszki na ten. Jeszcze nie było odcinka, ale ten, jak wcześniej zrobiłem daszki pod tym, niedawno, tutaj daszki. I ten, tak to jest. Więc uciekam.